Cześć i czołem, z tej strony Jaro, witajcie na moim kanale. Witam wszystkich mięsożerców, całe polskie plemię karniworów. Środa, początek dnia, wczesny ranek, odrobina szczawianów, herbatka zrobiona i lecimy sobie z temacikiem. Dzisiaj temat może niezbyt częsty, ale jednak się pojawia nieraz takie pytanie, co zrobić po złamaniu diety, po odstępstwach mocnych od diety karniwora. No więc moja odpowiedź jest prosta. Nic, niczego nie rób. Po prostu jak najszybciej wróć do prawidłowego żywienia, niczym się nie przejmuj. Podstawa, nie obwiniaj się w żaden sposób, bo to tylko pogorszy sytuację. Po prostu uznajemy, że nic się nie stało, jeżeli jest to raz na jakiś czas, naprawdę nic wielkiego się nie stanie. Także lecimy sobie dalej z dietką i na pewno nie obwiniamy się. Nie trzeba też w żaden sposób się oczyszczać. Czy to naturalnie, czy też przy użyciu, przy wykorzystaniu jakichś drogich suplementów. Wiem, reklamują takie dziadostwa, naciągają na kasę, nie dajcie się nabrać. Organizm super się oczyszcza, kiedy spożywa najlepsze żywienie, czyli najlepsze pokarmy odzwierzęce. Nie trzeba mu naprawdę niczego więcej. Można rozważyć post od 24 do 36 godzin, jednak jest tu pewne ryzyko. Część osób może traktować to jako karę za odstępstwa, co naprawdę nie będzie niczym dobrym dla naszej psychiki i dla naszego żywienia, postrzegania naszego żywienia. Dlatego dla większości osób odradzam to, aczkolwiek osoby, które nie traktują tego w ten sposób, mogą sobie rozważyć takie posty krótkie, 24 do 36 godzinne. Jednak, tak jak wspomniałem, nie może to być traktowane negatywnie jako kara, tylko po prostu jako zwykła rzecz i bez emocji po prostu to robimy. Także jeszcze raz podsumowuję, osobiście polecam niczego, kompletnie niczego nie robić. Po prostu wrócić do prawidłowego żywienia odzwierzęcego, nie obwiniać się, w żaden sposób się nie oczyszczać. Po prostu wracamy do normalnego jedzenia. No i tyle. Szybko i sprawnie. Także lecimy. Hejka!